Proszę Państwa, Total A N dwa w jedynce. Kapitan pilot.
Natomiast nasz samolot, nasz piękny samolot w barwach smoczych robi ten pokaz za nas. Państwo tego wiatru nie czujecie, bo stoimy dokładnie na zawietrznej lasu wzgórza Dzielec. Z tamtej strony te masy powietrza się przemieszczają.
To jest rocznica ważnego e, wydarzenia dla historii lokalnej.
Tak się akurat w tym roku złożyło, że jest dokładna rocznica, to jest siedemdziesiąta ósma rocznica, bo z dziewiątego na dziesiątego lipca to dokonano tutaj zrzutów na Sójce. Rząd polski przy pomocy aliantów przysłał tutaj sporo sprzętu, dwanaście zasobników i w związku z tym no, czcimy tą rocznicę, ale również wszystkich innych, którzy walczyli o wolną Polskę, a więc tych żołnierzy z roku trzydziestego dziewiątego, Batalion Armii Obrony Narodowej z Limanowej, Związek Walki Zbrojnej, Armię Krajową, Bataliony Chłopskie i również tych, którzy się nie pogodzili ze zniewoleniem po drugiej wojnie światowej i również podjęli walkę. Także tu czcimy wszystkich.
Bartłe. Asia.
Udało się złapać cukierki?
Tak.
Tak? A ile tych cukierków udało się znaleźć? Pokażcie nam. O, no to piękna kolekcja. O, brawo. Skąd taki pomysł na spędzenie popołudnia właśnie podczas takiego pikniku?
Znaczy my w ogóle jesteśmy tutaj ze Słopnic Górnych, więc mieliśmy wolną niedzielę, zawsze się tu wybieramy co roku.
Mhm. No, dzieci trochę mogą historii też poznać.
Tak, oczywiście. To najważniejsze, żeby dzieci poznały trochę historii dotyczącej właśnie okolic, przynajmniej w których tu mieszkamy.
Jestem Maciek i mieszkam w Mszanie Dolnej.
Co widziałeś ciekawego na stoiskach?
No, Kałasznikowa, trzymałem w ręce Mosina i różne bronie.
No i się takimi rzeczami interesuję od dawna.
Dzień dobry, nazywam się Igor Szewczyk, jestem członkiem Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych imienia Pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskiej Armii Krajowej.
Muza historii Clio, której służę niezmiernie e, od wielu, wielu lat, poświęcając muzą szalonymi kaprysie.
No i tutaj jesteśmy właśnie na naszym stoisku.
Ona jednym bzyknięciem palców potrafi znieść całą cywilizację albo swoim kaprysem zachować bezimienną łąkę gdzieś na południu Polski, tak jak tutaj, proszę Państwa, na Dzielcu, tak jak tutaj.
Jak widać, możemy sobie tutaj zaobserwować na przykład karabiny, pistolety maszynowe, które używali w drugiej wojnie światowej. Patrząc jeszcze bliżej nas, są różne bagnety do tych broni.
Dzisiejszy strój to taki dziwny trochę. Tak na co dzień się nie ubierasz.
Nie. Taki strój, na przykład koszula po mojemu bratu, yy, buty po mojemu bratu.
Bardzo proszę, żeby tu ktoś podszedł.
Furażerka partyzancka, kubrak góralski, koszula taka prawie jak góralska. Co było w domu, to to ubraliśmy, żeby tak na epokę. <laughs> Wszystko powoli, małymi krokami. Jak troszkę podrośnie, to jej się taki już pra- z prawdziwego zdarzenia strój też przygotuje i będzie mogła brać już w pełni udział.
Dalej świadczy usługi dla naszego wojska, holując między innymi rękawy.
Gdyby nie wsparcie gminy, gościna tej gminy, nie byłoby tych uroczystości, nie byłoby nic. A więc przede wszystkim dziękujemy gminie i zaczniemy od pana wójta Adama Sołtysa. Bardzo, bardzo dziękujemy, panie Adamie, za wsparcie.
Aleksandra Pach.
Aleksandra Boruta.
Sławomir Szubryt.
A możemy już dzisiejsze wydarzenie podsumować, chyba wszystko się udało.
Tak, wszystko się udało. Wszystko jest, mimo deszczu, wszystko wyszło tak, jak miało być zaplanowane i jesteśmy zadowoleni.
Myślę, że będą to niezapomniane przeżycia i myślę, że każdy będzie o tym dość długo pamiętał, bo naprawdę były to piękne chwile, które razem mogliśmy spędzić.
Kto przyczynił się do przygotowania dzisiejszego wydarzenia?
No, nieskromnie powiem, że jak zwykle troszeczkę my, czyli Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznych i Pierwszego Pułku Strzelców Podhalańskiej Armii Krajowej, ale z bardzo dużym zaangażowaniem gminy oraz innych organizacji, jak Seniorzy Lotnictwa, Ósma Baza Powietrza, Lotnictwa Transportowego, e, Muzeum Lotnictwa Polskiego, I P N, Oddział Kraków. Mamy też kilka grup rekonstrukcyjnych, które nas tu dzisiaj wspierały. Jest to szesnasty Pułk Piechoty z Tarnowa, grupa rekonstrukcyjna, jest grupa rekonstrukcyjna Projekt Historyczny Marusia, są spadochroniarze Południa, e, mamy stoisko z ósmej Bazy Transportowej. No jest naprawdę bardzo dużo ciekawych e, miejsc, ciekawych ludzi, którzy o sobie opowiadają, pokazują. E, bardzo wiele ciekawych e, i e, unikatowych rzeczy, które można właśnie było dzisiaj tutaj zobaczyć.
Szanowni Państwo, samolot A N dwa T D model, czyli transportowo-desantowy. E, powozi Rafał Stępiński jako pierwszy pilot i Tomek Bałkiewicz jako pilot drugi. Z tego samolotu mieliśmy wysypać dla Państwa piękny desant z dziesięciu skoków spadochronowych. Niestety mieliśmy, ze względu na to, że pogoda Pogoda nie wybiera. No i mamy jaką mamy.